W tym filmie pokażę Ci, jak zwiększyć ekspozycję zdjęcia w Lightroom, ale tylko w tonach średnich, bez wpływania na cienie i jasności na zdjęciu. Użyję narzędzia, o którym byś nie pomyślał, jeśli byś chciał zwiększyć ekspozycję na zdjęciu.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Warto też kliknąć ten dzwoneczek pod filmem, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. Zapraszam Cię też do pobrania mojej darmowej paczki presetów New Horizons, paczki presetów, która zawiera też presety, profile, profile takie specjalne, narzędziowe, które wykorzystasz w korektach lokalnych, które świetnie ułatwiają edycję zdjęć. Ja ich często używam, także sam gorąco polecam. No dobra, przejdźmy dzisiaj do naszego tematu. Normalnie robiąc ekspozycję na zdjęciu używamy, no wiadomo, panelu Basic. Zobaczcie, klikamy sobie panel Basic i w panelu Basic możemy sobie zmienić po pierwsze samą ekspozycję, przesuwając suwak ekspozycji. Możemy też wpływać na pewne części zdjęcia jak highlights, shadows, whites i blacks, czyli te najjaśniejsze części, potem cienie, biele, no i czernie. Możemy też to robić klikając bezpośrednio i przytrzymując myszkę na tutaj histogramie, tak jak widzicie. Wystarczy, zobaczcie, że najedziecie na jakąś część tutaj, ten część histogramu jest podświetlana i teoretycznie możecie ekspozycję zaznaczyć i przesunąć ją, ale zobaczcie, to powoduje, że przesuwa się też tutaj cały histogram, łącznie z tymi czerniami tutaj, cieniami i highlightsami, także tego byśmy nie chcieli. Dodatkowo to wpływa na całe zdjęcie, a nie tylko na te tony średnie. Można by to zrobić w krzywych, zobaczcie, można by dodać sobie tutaj kilka punktów na krzywej, takich blokujących i tylko tutaj zobaczmy, tutaj po środku sobie ten midtones troszkę tony średnie podnieść. Jako tako to działa, nie jest to wcale zła opcja, ale to już jest troszkę taki wyższy poziom, ale też o tym warto wiedzieć, że w ten sposób możemy sobie te tony średnie podnieść. Ale w dzisiejszym filmie chcę pokazać Ci jeszcze inny sposób i ten sposób jest dosyć nowy. On pojawił się dopiero w momencie, kiedy do Lightrooma została dodana opcja Color Grading. I ten sposób będzie dużo łatwiejszy, dużo szybszy. Jeśli nie używacie w jakiś do color gradingu tego narzędzia, czasem potrzebujecie albo używacie też do color gradingu, ale potrzebujecie troszkę tylko podnieść szybko tą ekspozycję właśnie tonów średnich, albo właśnie może stonować troszkę highlights, albo troszkę wyciągnąć te cienie. Można to zrobić też w color gradingu. Zobaczcie, zamkniemy sobie krzywą, otworzymy color grading. Zobaczcie, mamy tutaj shadows, highlights i midtones, czyli cienie, jasności i tony średnie. I teraz tutaj zobaczcie, mamy dodatkowy taki suwak odpowiadający za luminance, czyli za jasność tych tonów. Zobaczcie, możemy go przesunąć i wtedy rozjaśniamy, zobaczcie, tylko tony średnie. Kliknijmy sobie tutaj w ten napis midtones, wejdziemy w pełne tutaj kółko z wszystkimi tutaj suwaczkami. Tutaj dodatkowo, zobaczcie, mamy jeszcze dwa takie ustawienia, blending i balance, które też możemy wykorzystać do takiego delikatnego dostrojenia sobie tej ekspozycji. Zobaczcie, jeśli byśmy chcieli na tym zdjęciu podnieść tylko ekspozycję właśnie w tonach średnich, mamy kółko tutaj midtones, bierzemy sobie luminance i zobaczcie, przesuwając luminance w prawo zwiększamy jasność, ale zobaczcie, zwiększamy tą jasność dokładnie tylko i wyłącznie tutaj na histogramie, w tych tonach tutaj średnich po środku. Nie ruszamy tutaj cieni, nie ruszamy jasności. One są nadal chronione i to jest fajne właśnie w tym narzędziu, że bardzo łatwo można, czy to w Lightroomie mobilnym, czy właśnie w komputerze, czy na telefonie, można spokojnie sobie właśnie łatwo, szybciutko zwiększyć tą ekspozycję tonów takich średnich, które często odpowiadają za te najfajniejsze części zdjęcia, także w łatwy sposób możemy dodać takiego kopa troszkę do zdjęcia. Zobaczcie, przesuniemy sobie tą ekspozycję tonów średnich tutaj w górę, powiedzmy pięćdziesiąt pięć, i dodatkowo tu możemy sobie to jeszcze jakby dopieścić. Zobaczcie, mamy blending tutaj, on odpowiada, ten suwak, za tak jakby przenikanie tych wszystkich y, trzech warstw, czyli midtones, highlights i shadows. On dosyć delikatnie tutaj będzie wpływał. Zobaczcie, to widać po y, histogramie i tego narzędzia ja nie ruszam. Często możecie y, ewentualnie jakąś korektę wprowadzić sobie suwakiem balance, pod warunkiem, że nie korzystacie w tym samym czasie oczywiście z samego color gradingu, bo jeśli byście jeszcze użyli tutaj color gradingu jakiegokolwiek, to wtedy te suwaki dwa tutaj też niestety będą miały wpływ na cały color grading i na jego efekt. Także jeśli używacie tylko na przykład tego narzędzia do samej ekspozycji, wtedy możecie się też pobawić tymi dwoma suwakami. Zobaczcie, tu mamy dodaną tą jasność w tonach średnich sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i teraz klikając balance tutaj i przesuwając go sobie, zobaczcie, jak przesuwamy w jedną stronę albo w drugą stronę to, jak oddziałujemy na te, na te tony średnie, gdzie one się znajdują. One są przesuwane delikatnie w stronę cieni, bardziej działamy na tą część tonów średnich, która jest bliżej jasności, albo działamy na tą część tonów średnich, która jest bliżej ciemnych tonów, także możemy sobie tutaj też jeszcze delikatnie doregulować to. Zobaczmy na przykład tą część tu zdjęcia.
Tutaj te zielone wrzosy, które tu pięknie były jeszcze świeżutkie, zielone na wiosnę. Zobaczcie, jak możemy tu wpływać na to, na to przenikanie delikatne, to rozjaśnianie, w jaki sposób ono wpływa tu. Zobaczcie, tak samo tutaj w tym tle pomiędzy tymi jasnościami, a tutaj ciemniejszymi partiami. Zobaczcie, jaka jest różnica, jeśli przesuwamy sam suwak balans, jak wpływamy na tą, to dodanie naszej ekspozycji w tych tonach średnich, jak całkiem inaczej to wygląda. Nawet na takim zdjęciu powiększonym dosyć mocno to widać, zobaczcie. Naprawdę ta różnica w tle, jeśli się przyjrzycie teraz spokojnie, ja przesunę, zobaczcie, jest spora. Widzicie? I tym suwakiem właśnie możecie sobie dodać tej ekspozycji. Zobaczcie, takie dodanie tutaj ekspozycji delikatne. Zobaczcie, jak wpłynęło na to zdjęcie. Widzicie? Te tony tutaj skóry, twarzy, troszkę te średnie tony zostały troszkę takiego kopa. Bardzo fajnie to wygląda. Ja tego narzędzia często używam. Wcześniej do dodania takiego kopa używałem w module Basic właśnie Whites, dając go na, na plus, ale myślę, że wykorzystanie color gradingu i podbicie lekko tych tonów średnich daje dużo fajniejszy i bardzo taki ciekawy efekt. Mam nadzieję, kochani, że ten króciutki odcinek był pomocny, że nie pomyśleliście o tej funkcji, że można ją tak wykorzystać i naprawdę będziecie mogli się pobawić sami tą funkcją i coś z tego wyciągnąć i nauczyć się coś ode mnie i w przyszłości wasza obróbka będzie dużo lepsza. Ja już powoli ogarniam swój nowy komputer, także mam nadzieję, że niedługo wrócimy do pełnego setupu, gdzie będziecie mogli mnie całego też widzieć i dużo nowych filmów jest w planach na razie. Przesiadka z P C ta na Maca zajmuje mi trochę czasu, muszę wszystkie dane, których jest naprawdę mega dużo, pokopiować pomiędzy dyskami różnymi, posegregować to jakoś, jakoś znaleźć tutaj dobry setup dla mojego MacBooka teraz, żeby to wszystko działało, żebym nie potracił jakichś danych, a mam dużo jeszcze danych klientów, sesję w trakcie obróbki, także trochę mi to czasu zajmuje, także mam nadzieję, że wybaczycie, że ostatnie filmy są dosyć takie szybkie, krótkie, ale już niedługo wracamy do fajnych nowych filmów. Dzięki wielkie jeszcze za oglądanie. Jeśli jeszcze nie daliście łapki w górę, warto napisać. Czekam na komentarze, jakie tematy Was interesują w przyszłości. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!